Cześć, witam Was wszystkich w dniu dla mnie bardzo ważnym, bo w dniu premiery mojego pierwszego tomiku. Ja mam na imię Paulina i chciałabym Wam ten tomik pokazać i opowiedzieć o nim kilka słów. Oto przed Wami MOLLiryka, tomik wierszy, który powstawał dość długo, przez kilka lat, bo dopiero teraz odważyłam się część mojej twórczości zebrać w tym tomiku i ją pokazać. Wybrałam te, które uważam za najcenniejsze, najbardziej uniwersalne, żeby oddać je Wam, żebyście mogli też ich doświadczać i z nich czerpać. Możliwe, że niektórzy z Was się zastanawiają, co oznacza tytuł, skąd taki pomysł na tytuł i co właściwie on zawiera. Odpowiedź znajdziecie w tomiku, a ja tylko troszkę uchylę rąbka tajemnicy. Chwilę szukałam słowa, które obejmie moją twórczość. Nie znalazłam go, więc je wymyśliłam i tak zatytułowałam tomik. Jeśli tytuł nie jest zrozumiały od razu, to dobrze. Jego znaczenie ma dyskretnie łączyć to, co dla mnie ważne. Bo gdy wersy spotykają się z muzyką, razem mają przywilej docierać do czułych tkanek. Tonacja molowa zwyczajowo nazywana jest tonacją smutną. Chciałabym wypełnić to znaczenie łacińskim pochodzeniem tego słowa. Mollis oznacza miękki. Molowa liryka to miękkie i subtelne wersy. A w tym tomiku jest pełno tych miękkich, molowych wersów, bo to jest trochę znak rozpoznawczy mojej poezji. Tak tworzę, to najbardziej do mnie przemawia, to najbardziej mnie dotyka, urzeka i nad tym mogę spędzić najwięcej czasu, kiedy mam i kiedy chcę coś napisać. Bardzo się cieszę, że właśnie robię coś, co łączy mnie z czytelnikiem na poziomie emocji, na poziomie uczuć. Myślę, że to jest takie piękne, że nie trzeba znać się osobiście, nie trzeba być w relacji, żeby doświadczyć takiej bliskości. Chciałabym teraz przeczytać jakiś wiersz. I w tym wierszu dużo jest mnie, ale dlatego, że dużo jest tutaj takiej kobiecości i takiego oblicza kobiety, która w tej kruchości jest bardzo silna. Krucha jest jak ciepłe ciasto i drżąca bardziej niż płomień. Wieczny wydaje się papier, po którym igrają jej dłonie.
Delikatna porcelana nie popęka na strychu, ale też nie znajdzie spełnienia w znajomym dotyku. A ona wytrwale będzie kleić kawałki minionego dnia, gdy na pomysły i próby spadnie niespodziewana łza. Starannie je wszystkie pozbiera, by później ułożyć z nich wiersz, w którym przemyci ufność i zgodę na kolejny deszcz. A gdy kartki już wyschną i wyschną z wątpienia, ona czule się przytuli do całej siebie, zwłaszcza do swojego cienia. To jest tak naprawdę wiersz otwierający tomik, ale jest to wiersz zamykający też jakiś <laughs> etap pracy, że w tylu wątpliwościach, w tylu też strachach, żeby coś pokazać, jednak był ten krok odwagi i był ten krok, aż szczerze mnie to wzrusza, jak o tym myślę, że był taki krok przytulenia tego, co jest najtrudniejsze, tego, co jest tym cieniem, co jest pochowane, bo tylko to przytulenie sprawiło, że miałam odwagę stworzyć ten tomik i Wam go oddać. Więc przyjmijcie go, czerpcie z niego, szukajcie w nim siebie, szukajcie w tych słowach swojej wrażliwości, swojej prawdy, szukajcie w nim otuchy, żeby się odważyć. Bądźcie też otwarci na to, co tutaj znajdziecie, żebyście mogli może siebie w czymś poznać, w czymś rozpoznać. Taki to jest właśnie tomik liryczny, molowy, mój pierwszy. <laughs> Jeszcze dodam, że na okładce widzicie nuty. Nie są to przypadkowe e, nutki, tylko to jest utwór skomponowany przez mojego męża specjalnie dla mnie, specjalnie do mojej poezji, którą zna, zna też mnie. I tak zinterpretował moją twórczość w muzyce, tak ją oddał. I może Wy będziecie mieli kiedyś okazję też usłyszeć ten utwór, żeby nie tylko móc przeczytać moją poezję, ale też usłyszeć w formie muzyki, melodii. A jeśli byście chcieli mieć taki tomik dla siebie i trochę przez moją twórczość spotkać się ze sobą, poznać siebie, to Was zachęcam, można go kupić.
Właśnie ruszyła przedsprzedaż. Dziś można te tomiki zamówić, a wysyłka zacznie się piętnastego września. Więc zapraszam Was. Nie wiem, jak zakończyć, bo dla mnie to jest początek <laughs> przygody e, takiej poetyckiej, więc powiem tylko, bądźcie w tej przygodzie ze mną. A, jeszcze! Ojejku, nie. <laughs> Jeszcze Wam powiem, że z okazji wydania tomiku będzie kilka propozycji spotkań, propozycji warsztatów również związanych z poezją, także myślę, że to będą wartościowe, ciekawe rzeczy, więc, więc, więc możecie śledzić i tak. Nie wiem, czy ludzie lubią poezję.